Cześć, witam Was w mojej kuchni. Dzisiaj znowu przepis z cyklu Przepisy naszych pradziadków. I słuchajcie, ta książka, przecudowna zresztą, nie kończy mnie zaskakiwać. Po prostu super są to przepisy. Dzisiaj z mięsa wieprzowego usiekanego, ale oczywiście będziemy to siekać maszynką, bo przecież w tych czasach tak to się robi. I zresztą tutaj też tak jest napisane. Przepis składa się jakby z dwóch przepisów, bo odrębnie są kotlety mielone i w zasadzie możecie już te kotlety mielone na podstawie tej właśnie książki i tego przepisu zrobić, ale my dzisiaj robimy zrazy wieprzowe siekane. Tak to się nazywa. Tu wspaniały przepis, słuchajcie. 1 kilo niezbyt tłustego mięsa wieprzowego z pieczeni, łopatki lub od karku usiekać na maszynce. Dodać jedną bułkę namaczaną w mleku i dobrze odciśniętą, drobno usiekaną cebulę zasmażaną w maśle, trochę soli, pieprzu, jedno całe jajo i wymieszać doskonale razem. Robić z niego okrągłe lub podłużne zrazy, otarzać w mące i obsmażyć naokoło. Potem włożyć do rondla kawałek masła, usiekaną cebulę, dużo jarzyn, łyżkę marmelady pomidorowej i zalawszy rosołem dusić do miękkości. Następnie włożyć zrazy i jeszcze raz dusić razem przez pół godziny. I zobaczcie to usiekane mięso. Gruba maszynka, piękne mięso, świeżutkie, wspaniałe. Trochę warzyw, bo przecież będziemy dusić te zrazy w warzywach. No i tutaj mam jeszcze bułkę tartą. Tu mam 80 gramów bułki tartej, to znaczy, że odpowiada to takiej niedużej, średniej w zasadzie bułce zwykłej. I mleko, nie wiem ile wleję, zobaczymy jaka będzie gęsta, to Wam pokażę. Tutaj mam bulion też, taki szybki bulion i oczywiście nie mam marmelady pomidorowej, natomiast mam łyżeczkę, jak widzicie tutaj, przecieru pomidorowego i pasata. To zmieszam i będę miał doskonałą marmeladę. No to co mam jeszcze? Masło było, tak? Maggi, przyprawa Maggi. W tej książce w ogóle masę jest przepisów z przyprawą Maggi. Nie, inaczej to się mówi. Z przyprawą Magiego, bo tak się nazywało wtedy. I nie tylko taka zwykła Maggi, jak my mamy teraz w sklepach, ale o różnych smakach. Pewnie jeszcze z niektórych tych przepisów się dowiecie. Sól, pieprz, mleko było i odrobinę tłuszczu do smażenia cebulki do kotletów. Szybko będziemy najpierw robić tą masę kotletową, a później będziemy dusić zrazy. No to co? Szybciutko. Spójrzcie, tutaj zapomniałem, musi być jeszcze jedno jajo do kotletów, wiadomo. Do kotletów szybko siekam drobno cebulkę. Ale twarda, jakaś mocna, dobra, soczysta, będzie pewnie nieźle dawać po oczach. Zobaczcie, drobniutką kosteczkę, tak żeby w kotletach później nie było jej zbyt mocno czuć. Rozgrzałem dobrze tłuszcz i wrzucam cebulę.
Często mieszając, smażymy ją tak, żeby straciła swój surowy smak, czyli musi być słomkowo rumiana. Często mieszając miałem na myśli, że praktycznie prawie cały czas. Minęło 5 minut, niespełna chyba, może 4. Zobaczcie, już się przyrumieniają koniuszki, więc naprawdę jest doskonale. Wyłączam. No i teraz trzeba ją zabrać, postawić w przewiewnym miejscu na chwilę, żeby lekko chociaż przestygła. Mam bułkę, nalewam do niej połowę na razie tego mleka, chyba się rozlało. No jak zwykle, miejsce się posprząta. No i rozrabiamy, zobaczymy. Jak będzie takie dobrze gęste, a jednocześnie bułka nam nasiąknie, to jest idealne. To jest tak, jakbyśmy wzięli bułkę zwykłą, czerstwą i ją później przecisnęli przez mleko. Właśnie tak jak teraz jest super. Możemy wrzucać do mięsa. Jajo, zobaczcie, wybiłem sobie, <laughs> żeby zobaczyć, czy przypadkiem nie jest zepsute, bo dopiero by się narobiło. Mięso byłoby do wyrzucenia. Wkręcam tu pieprzu, nie wiem ile, tak naprawdę zawsze robię to na oko, ale myślę, że to będzie 1/3 łyżeczki na pewno. No i soli. Na 1 kg to musi być 6 gramów przynajmniej, to znaczy płaska łyżeczka. O, za dużo będzie. Może mniej niż płaska łyżeczka, ja tak wkręcę na oko. 3/4 łyżeczki soli będzie dobrze. Co jeszcze było? O, cebulka. Tak. I w zasadzie, zobaczcie, mamy gotowe kotlety mielone. Możecie je oprószyć teraz bułką tartą, smażyć na rumiano. Oczywiście jak dobrze już wyrobicie. Trzeba wyrobić tak, żeby masa była równomierna, wszystko wmieszane pięknie. Tak było też powiedziane w staropolskim przepisie naszych pradziadków. 5 minut wyrabiania to naprawdę jest bardzo dużo. Ciasto mięsne jest gotowe do toczenia rolek, <laughs> kotletów, czyli zrazów. W moim ulubionym żeliwnym rondlu rozgrzewam troszeczkę smalcu z gęsi, a tutaj przy pomocy łyżki robię zrazy okrągłe, nieco owalne, jajowate. Obtaczam je w mące i za chwilę będziemy smażyć. Na rumiano ze wszystkich stron, dlatego nie mogę całego rondla naraz wypełnić tymi kotlecikami, ponieważ by mi wystygł i nie smażyłyby się tak, jakbym chciał. Na razie nie przykrywamy, oczywiście, żeby się nie gotowały, mają się posmażyć na rumiano. Myślę, że po 4 minutach można odwracać. No, piękne są. Zobaczcie.
Przewrócę tak na plecki. Zobaczcie, jak się ładnie smażą. Aczkolwiek możemy je ze wszystkich stron, czyli na przykład tak na połóweczkę, czy w zasadzie na ćwiartkę. Przewrócić, przewrócić. Niech się chwilę podsmażą. I ponownie, i ponownie. Pamiętajcie, że w tej chwili one nie muszą tutaj nam się usmażyć, ponieważ będziemy jeszcze je dusić w warzywach później. Więc w porządku. Kotlety tam kończą swój żywot, więc my rozprawiamy się z warzywami. Ścieram na tarce jarzynowej. Oto najprostszy sposób, żeby je później szybko udusić w ciągu pół godziny. Więc każde warzywo oprócz oczywiście pora, bo pora musimy drobniutko posiekać. No i tak to właśnie wygląda. Pięknie poszatkowana marchew, seler oraz pietruszka, a także cebula, a na górze odrobina około 2-3 cm z korzenia pora. I żeby nie tracić smaku, dorzucam do tego tłuszczu, który już tu był, jeszcze masło klarowane. Wiecie, tutaj mamy sporo już smaku z kotletów, więc tego nie wolno zmieniać. No i lecą na to wszystko warzywa. Lekko na razie rozgarnę. Przyprawimy w miarę obficie solą. Mniej niż 1/3, 1/4 łyżeczki może. I trochę więcej pieprzu. I czy ten przepis Wam już coś przypomina tutaj? Tak, tak się robi podobnie rybę po grecku. Tylko dalibyśmy jeszcze do ryby po grecku liść laurowy i ziele angielskie, ale my przecież dzisiaj robimy duszone, piękne nasze zrazy. I posmażmy to teraz w taki sposób, żeby warzywa nam siadły, no i żeby złapały dobrze temperatury, żeby cebula zmiękła, por, marchew też. I za chwilę podlejemy bulionu. Smażę to już 5 minut. To wystarczy. Podlewam bulionem. Nie wszystko jeszcze. Niech się zagotuje. I przykrywam. Myślę, że 15 minut, nawet troszeczkę dłużej. Niech się duszą te warzywa. Minął umówiony czas. Ohoho, zaparowało. Ale tu się pięknie robi, ale mięciutkie te warzywa. Dobrze, możemy działać dalej, słuchajcie. Dolewam resztę bulionu i wrzucam marmeladę pomidorową, a tak naprawdę przecier i passatę, czyli to, co mamy teraz, pomidorowe dostępne produkty. Oczywiście sami możecie sobie zrobić domową marmoladę pomidorową. Muszę poszukać w tej książce tego przepisu. Jak będą pomidory tańsze, bo w tej chwili są piekielnie drogie, to wtedy możemy sobie pokusić się i zrobić taką marmoladę. Niech się zagotuje to wszystko.
Słuchajcie, moi drodzy, wrzucamy teraz zrazy. Oczywiście tykamy sobie je na razie na dno, ale myślę, że trzeba będzie to wszystko delikatnie podważyć i wymieszać. Jak wymyślił, tak zrobił. Wielką łychą. Delikatnie, żeby ich nie połamać. Niech się pozanurzają troszkę, no. Za chwilę zamknę, ale chciałbym powiedzieć, że dusimy tak w ten sposób mniej więcej pół godziny na wolnym ogniu. Moi drodzy, minęło już pół godziny. Wyłączyłem gaz, ale <laughs> ponieważ garnek jest żeliwny, to jeszcze trzyma temperaturę. Jak to pachnie? Cudownie, oj, ale ślinka leci. Jak widzicie, wyjąłem zrazy na półmisek, a sos przelewam do tego garnka, bo napisane było w przepisie, żeby przefasować go. Wcześniej dodawszy oczywiście odrobinę Maggi. W zasadzie przyprawy Maggiego. My zrobimy inaczej. Co znaczy przefasować? Przetrzeć przez sito po prostu, ale my mamy blender, więc ja dodaję pół łyżeczki przyprawy Maggiego i <laughs> przefasuję ten sos porządnie blenderem. Już starczy. Jest cudowny, gęsty i przesmaczny. Wystarczy spróbować. No i teraz zaleję po prostu te zrazy sosem. Ok, skoczę jeszcze do ogródka po jakieś zioła. Myślę, że młody, delikatny tymianek będzie tutaj bardzo nam się dobrze komponował. Zobaczcie. No i tak właśnie nasze zrazy w cudownym sosie warzywnym, duszone przez pół godziny ostatnich, smakować będą doskonale. To jest pewne. No i wyglądają też dobrze. Możemy iść na stół.
Kolejny przepis z rodziny przepisów naszych pradziadków zrealizowany. Wspaniałe zrazy duszone w warzywach, polane sosem. W zasadzie no jak chcecie, możecie polewać, możecie nie polewać, możecie polać sos osobno. Szukajcie innych przepisów, szukajcie przepisów z tej playlisty, przepisy naszych pradziadków. Wspaniałe, doskonałe, proste i łatwe. I co? Środa gotuje. Tak ma być. Cześć.